Od piątku dwudziestego czwartego sierpnia trwały jubileuszowe dwudzieste dni Częstochowy. Na scenie ustawionej za pętlą tramwajową w dzielnicy Północy wystąpiły gwiazdy polskiej muzyki Kora oraz Sylwia Grzeszczak. Zaprezentowano również drużynę Wkrętmet A Z S Częstochowa.
To już siódmy raz, siedem rwących się, zatem wszystkich już bajka zacznie się, napiszemy ją dla kolejnych par, jako dowód na nieśmiertelny czar. Zawsze bądź taki sam, chociaż wszystko płynie wokół nas. Zawsze bądź, trzymaj się i nie pozwól, by skończyło się. Taki sam.
W nocy gwiazdy spadają, a dyskoteka gra. Przez bardzo, bardzo krótką chwilę dookoła widzę rój motyli. Stopy mam takie gorące, gorące w ustach słońce. Słodkie, słodkie winogrona, ty śpisz w moich, moich ramionach. Może i niebo wstrząśni, dobrze mi, jak dobrze mi. Cykady na cykladach, ladach. Cykady na cykladach. W nocy gwiazdy spadają, a dyskoteka gra, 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 gra.
Natomiast w niedzielę Klub MAM oraz Ośrodek Promocji Kultury Gaude Mater na Placu Biegańskiego zaprosili na warsztaty rozwojowe dla kobiet Jestem matką, żoną i kobietą.
Znajdujemy się na Placu Biegańskiego, gdzie trwa właśnie akcja Jestem matką, żoną i kobietą w ramach dwudziestych dni Częstochowy. Dopisało bardzo wiele osób. Strasznie się cieszę, że częstochowianki nam zaufały. Przyszły ze swoimi rodzinami, ze swoimi dziećmi. O to właśnie chodziło. Równocześnie w Ośrodku Promocji Kultury Gaude Mater odbywały się warsztaty rozwojowe dla kobiet i było mnóstwo osób. Bardzo serdecznie dziękuję za zaufanie, dziękuję za tak liczne przybycie i czekajcie, na pewno nie jeszcze jedna taka akcja przed wami.
I Małgosi. Ostatnie? Ostatnie
Dzisiejsze warsztaty dotyczą rozwoju w zakresie osobowości. One są pod hasłem Jestem matką, żoną i kobietą, czyli dotyczą tych sfer życia. Natomiast poruszamy tutaj głównie element osobowości, tendencji zachowań. Uczestniczki, ponieważ są same panie, poznają swój profil osobowości, właśnie swoje tendencje zachowań, jakie one mają wpływ na ich życie, na dobór, na, na, na funkcjonowanie, na hobby, na dobór partnera, na tworzenie harmonijnego związku, na to, w jaki sposób komunikują się z dziećmi. I to są właśnie takie trzy moduły. Cały, cały warsztat jest skomponowany w sposób luźny, połączone są te moduły oczywiście, natomiast skomponowany tak, że pierwszy moduł właśnie dotyczy mnie samej, czyli jaka jestem, jak się zachowuję. Drugi moduł to są, to są sprawy związane ze związkiem, czyli analizujemy, próbujemy nauczyć się tutaj, w jaki sposób rozpoznawać tendencje zachowań u innych osób, również partnerów, i jak, w jaki sposób interpretować ich zachowanie, jak rozumieć, żeby to się przyczyniło do zbudowania właśnie tej harmonii w domu. I ostatni moduł dotyczy efektu związku, czyli dzieci, ponieważ niektóre panie są y, przyszłymi mamami, więc mogą się dowiedzieć, y, jakie prawdopodobnie może być ich dziecko w oparciu o tendencje zachowań, które mają one same i ich partnerzy, ponieważ to jest wynikowa.